Guess you lost interest. Guessing one day you'll become indifferent. Where's the consistency?
No hej, tu Sherlock, witajcie w 14. odcinku Czołgowej Szkoły, czyli serii, w której najczęściej bierzemy coś dobrego i staramy się zrobić coś jeszcze lepszego. A dziś przed tablicą goszczę Andrzeja, który zaprezentuje gameplay swojego małego dzika SU-100M1, za który otrzyma odznakę mistrzowską, a moim zadaniem będzie wskazanie na to, co zostało zagrane po prostu świetnie, a co można było zrobić inaczej, by jeszcze bardziej wyśrubować wynik w tym meczu. Mapa to linia Zygfryda, czyli dużo narożników i nasypów, które Andrzej może wykorzystać swoim dość dobrze opancerzonym TD-kiem 7. tieru. Rodzina radzieckich dzików prowadząca do taty dzika, czyli obiekta 268 wersja czwarta, to niszczyciele szturmowe, mocno opancerzone frontalnie, zwinne, szybkie i z mocnym działem, które w przypadku TDK z dzisiejszego odcinka jest również cholernie celne, ale ma za to małe wychyły na boki, więc gdy musimy wodzić horyzontalnie za przeciwnikiem, rozwala się nam celownik, więc musimy wziąć to na poprawkę. Tym czołgiem, jak widzicie, można również zagrać pozycyjnie. Pancerza mamy na tyle, aby przyjąć odpowiedź przeciwnika bez straty, jeśli nie będziemy zbytnio paradować z dolną płytą na wierzchu. Bardzo fajny popis celności, to co miękkie mamy pochowane i na spokojnie Andrzej klepie sobie damaszek. Na flance pojawia się amerykański mrówkojad 8 tieru, mocarny pancerz i DPM. TS5 również jest niszczycielem szturmowym, służącym do łamania linii obrony, ale sami zobaczycie, jak po profesorsku zrobi go mój dzisiejszy gość. Bo być może TS5 ma czoło jak z 9 tieru, ale gdy nie rusza się zbytnio, pozwala pracować celnemu działu SU-100M1 i mimo że dzieli ich cały tier, to Andrzej robi go jak dzieciaka. W takich chwilach powinniśmy starać się mierzyć w sam środek quickspotu, aby RNG nie zmarnowało nam zbyt wielu strzałów. Jesteśmy teraz hull down, ale w razie czego tym siódemkowym TD-kiem możemy stać się naprawdę trudnym orzechem do zgryzienia, tak jak na obrazku. Mały dzik umie też skrejpować, więc gdy posiadamy przewagę pozycji, to naprawdę ciężko jest oponentom nas zmęczyć i przegonić. SU 100M1 możemy więc pełnić rolę ciężkiego. Nie mamy co prawda tyle HP, ale w podbramkowej sytuacji możemy utrzymać kluczową flankę, jeśli zajdzie taka konieczność.
Jednak naszą główną rolą jest atak, szturm w poszukiwaniu żołędzi, a tak się składa, że to drużyna czerwona ma pokitrane najwięcej dzikowych przysmaków, musimy więc im je najzwyczajniej w świecie odebrać. Ta linia niszczycieli nie kampi, tylko wyznacza miejsce konfliktu, jedzie tam i tłucze, aż spuchnie albo skończą się nam przeciwnicy. W takiej sytuacji czynność powtarzamy. Szturm, robimy przeciwnika na pyrę i jedziemy dalej. I o przeciwnikach powinniśmy cały czas myśleć jak o jedzeniu. Moje dipsy, moje żołędzie. Grając tą linią powinniśmy być głodni obrażeń, bo statystyk mamy frontalnie na tyle, aby wziąć z meczu tyle, ile się nam należy. Znakomita, agresywna gra w wykonaniu Andrzeja. Jego dzik podczas sezonu godowego nie marnuje ani chwili, nawet będąc bottom tierem znalazł sobie przeciwnika, którego ciągle może prać i nie pytać, kto jak ma na imię. Do rozróby dołącza plutonowy sojusznik, no ale co wolno małemu dzikowi, to nie wolno Hellcatowi. Kolega o wiele lepiej zrobiłby, chowając się za szerokimi barami Andrzeja i strzelając podczas przeładowania przeciwnika. Robi się nam tu powoli mały cmentarz i dochodzimy do sytuacji, w której po raz pierwszy postąpiłbym inaczej. Bo za chwilę Andrzej, mając jeszcze pełne HP, zadecyduje, aby zostawić te wszystkie żołędzie i przegrupować je w poprzedniej alejce. Uszedł co prawda bez szwanku i nadal posiada pełen stan punktów wytrzymałości, ale obrażenia, które mógł wziąć dla siebie, poszły na konto sojuszników, którzy nie wybrzydzając zbytnio, posprzątali bałagan bez wątpliwości. Jako wisienkę na szyszce udało się dzikiem ustrzelić kapolkę Polaka i możemy zająć się tym, co dzik lubi najbardziej, czyli niczym nieskrępowany rush na linię przeciwnika. Mimo wszystko do tej pory znakomity performance, rzetelne wypełnianie roli pojazdu zgodnie z predyspozycjami czołgu. Właśnie taki gameplay przychodzi mi do głowy, gdy myślę podczas romantycznej kolacji przy świecach o radzieckiej linii bezwieżowych niszczycieli. To jest właśnie to. Zero czekania, tylko sama orka przez ściółkę leśną w poszukiwaniu żołędzi. Znakomite decyzje i agresywna gra dały odpowiedni wynik. 11-8 na korzyść zielonych. Arty nie widać, więc jest zapewne zawałem na A6 i to właśnie przebrzydła świnka powinna być teraz naszym kolejnym celem.
Andrzej wjechał jednak do pit stopu i seksowne Azjatki masują mu teraz stopy. Co to za wakacje w samym środku wojny? W meczu jest jeszcze przecież masa damage'a, tyle jeszcze mogło wpaść na konto Andrzeja, a on popija sobie drinki z palemką. Ogromny błąd. Zobaczcie, Skoda nie wybrzydza, tylko idzie ubić Artę. I jak można było przypuszczać, klasyczny przykład braku klawiatury u przeciwnej świnki. 350 damaszku przeszło obok nosa małego dzika, a to właśnie Andrzej mógł zrobić SU 14 na kotleta kompilacją strzału i tarana, albo nawet samego tarana, bo duże wartości przedniego pancerza SU-100M1 znacznie wpływają na obrażenia, jakie jesteśmy w stanie zadać podczas zderzenia. No nic, szkoda. W mieście zamiast odwrotu można było łupnąć przeciwnikom ze dwa dodatkowe razy. Zamiast być zmęczonym i wylegiwać się w słońcu na kapie, można było ubić świnkę. Takie plus minus 850 obrażeń było więc w tym meczu jako potencjał do wzięcia. Mimo wszystko worek z damage'em okazały, szczególnie jak na bottom tiera, ale żołędzi mogło być po prostu więcej. Dzik bardziej najedzony i bardziej syty. Przez swoją ospałość Andrzej jest teraz zmuszony do snajpienia, jeśli chce zaskarbić sobie jeszcze jakieś obrażenia. Bez postoju moglibyśmy być tak ze 100-150 metrów bliżej przeciwnika, co również poprawiłoby szansę na trafienie strzałów, szczególnie w horyzontalnie ruchome cele. Bo WOT oparty jest na RNG, na losowości, dlatego zawsze powinniśmy stawiać siebie w jak najlepszej i najpewniejszej pozycji, aby RNG nie mogło nas faknąć. Chcemy pewnych obrażeń, bo to pewne obrażenia będą najpewniej stanowić nasz wynik. A gdy nie dajemy sobie pewności, no to tak naprawdę gdybamy i strzelając, bo może trafię, nie zawsze da nam ten efekt i niekoniecznie będziemy w stanie spróbować jeszcze raz. Ale mimo wszystko naprawdę świetny wynik i zasłużona odznaka mistrzowska. Na koncie aż 6 fragów, 3752 obrażenia, co dało zaszczytne pierwsze miejsce w tabeli wyników. Początek i środek meczu zagrałeś jak czempion, znacznie powyżej średniej swojego konta. Końcówka trochę taka zbyt stonowana, zbyt pasywna i chyba skończyły się już dobre pomysły i wskoczyła cieszonka z dobrego wyniku, który jak na TDK-ową siódemkę jest faktycznie bardzo przyzwoity, ale mógł być o 3-4 strzały lepszy.
Dzięki, Andrzeju, za materiał i wsparcie kanału. Jeśli chodzi o umiejętności szukania żołędzi twojego dzika, to jest znakomicie, z tym, że czasem pamiętaj, że dzik musi ryjkiem wbić się troszkę głębiej, by nie przeoczyć żadnej okazji. Mam nadzieję, że i Wam się podobało. Ja już uciekam. Wszystkiego dobrego na randomkach i pa.